Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie samymi boosterami na mapce i oczywiście spróbujemy przejść sobie mapę właśnie pod same boostery. I ktoś by powiedział, że boostery przecież nie biją, bo mamy takiego DJ-a Speakera, Announcera, DJ-a TV, ale widzowie, boosterem też jest na przykład Clockwoman, która bije i daje minus 22% cooldownów. Mamy też DJ-a TV, który i tak będzie lepszy od niej, ale no generalnie daje też obrażenia. A chcę, żeby też Clockwoman sobie pobiła, także widzowie, mamy taki teamek, dodatkowo Leprechaun i Chef Clockman. Chef Clockman daje 15% range'a, Leprechaun 10% i nie chodzi nam o to, żeby się tutaj to kłóciło, tylko po prostu Leprechaun ma też, wiecie, to, że po prostu nie dostanie stuna, więc tak naprawdę też jest fajną opcją do wyboru. No i Chef Clockman będzie, widzowie, tutaj, wiecie, no będzie pojawiał swoje Clock Spiderki, także zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba z dzwonem i dzisiaj, widzowie, taki pierwszy challenge'ik, myślę, że całkiem spoko, no i na pewno powinien być taki przyjemny, ale zobaczymy, jak tak naprawdę tutaj będzie. Oczywiście, widzowie, dzisiaj powinien też się pojawić filmik od zera do Ultimate'a, bo zrobiłem kilka kont, widzowie, no i w tym momencie to naprawdę będzie sprzedawane. Będzie sprzedawane, jeżeli chodzi o przedmioty, widzowie, z Event Passa. No i wiadomo, tak jak mówiłem wam wcześniej, Event Pass, widzowie, najlepszy zarobek aktualnie i radzę się śpieszyć, bo niedługo będzie update, także naprawdę może być później problem ze zdobyciem tych, widzowie, gemów. Znaczy no problem. Jak nie ma eventu, to wiadomo, że mega ciężko jest cokolwiek zdobyć. To jest oczywiste, to zawsze tak było, więc tutaj, widzowie, po prostu mega polecam wziąć się i po prostu robić te event passy na, widzowie, altkontach. Po prostu i sobie przesyłać rzeczy. Ja tak robię, widzowie, na nowym graczu TTD, czyli na żabce Mereza i serio totalnie oddaję. Aktualnie moim, widzowie, moją taktyczką tutaj będzie postawienie Leprechauna o tutaj, mniej więcej tak jak robiłem to na, słuchajcie, innych odcinkach, chyba, z tego co pamiętam. I słuchajcie, jest to taki najlepszy, no, bo chyba można powiedzieć, że najlepsza strategia na początek, bo wtedy Leprechaun tak, jak postawicie tutaj, oczywiście on tutaj nie rozwali tych małych skibidi, ale te już rozwali. Zdąży na pewno, bo muszą przejść aż tam i wiecie, zanim przejdą tutaj, to je porozwala. Więc my w tym momencie go stawiamy. Najlepiej dać go po prostej, ale troszkę tak, widzowie, tutaj, no powiedzmy, że w tym miejscu. I w tym momencie, widzowie, odpalamy go i on tutaj już porozwala te skibidi i teraz możemy spokojnie poulepszać sobie Santa TV-ka. Oczywiście, no, Santa TV nie jest boosterem, ale wiecie, jak się gra jakiś challenge, to musi być farma, bo bez farmy, no to tak szczerze, to naprawdę jest ciężko, bardzo ciężko. Można by spróbować, możemy też porobić takie wyzwania, ale ogólnie, no nie wiem, to by było raczej takie mega trudne i takie, no troszkę nie do przejścia, tak mi się wydaje. No ale widzowie, możecie dać znać w komentarzu, jak myślicie, może bez tej farmy kiedyś zagramy jakieś różne challenge. Ogólnie, widzowie, dlaczego challenge? No bo challenge są fajne i można chociaż pograć w giereczkę, no bo jak wiadomo, no czekamy na update. Najważniejszy, widzowie, będzie update, żeby w końcu on wleciał, to będzie o wiele, wiele ciekawiej, a to już za niedługo tak naprawdę. Czy wiedzieliście, że na BloxBoom możecie kupić sobie jednostki w TTD i bot wam je dostarczy, robiąc z wami automatyczny trade? Pamiętajcie, widzowie, że jeżeli nie dotarła do was postać, to napiszcie na support na stronie, macie tutaj taki przycisk, jest on całodobowy i na pewno wam pomogą. Dzięki czemu macie pewność, że na 100% dostaniecie to, co kupiliście. Jak to zrobić? Klikamy register, najlepiej wybrać pierwszą opcję, czyli Robloxa, wchodzicie w store, Toilet Tower Defense i kupujecie na przykład Leprechaun Cameramana. Z kodem MEREZ macie aż 10% zniżki, więc pamiętajcie, by go zawsze sobie wpisać. Możecie wybrać płatność kartą albo opcję poniżej i zapłacić na przykład blikiem. Po opłacie wystarczy wcisnąć przycisk wyświetlony na stronie, dołączycie wtedy na serwer z botem, bot ten wyśle wam zaproszenie do trade i przekaże wam zakupiony na stronie itemek. Boom! Gotowe. Jeżeli chodzi o ten update'ik, także naprawdę, widzowie, będzie za chwilkę co robić, ale teraz też jest co robić, bo na przykład właśnie można wbijać sobie gemy na Event Passie, cały czas na tym zarabiać. Są całkiem niezłe, widzowie, z tego zarobki, bo sprzedajecie Scientist Clockmana, Guardiana, macie gemy, macie crate'y i to naprawdę daje wam całkiem dużo. Zresztą kto ogląda serię od zera do Ultimate'a, ten wie, widzowie, że naprawdę się opłaca. Postawmy może tutaj gdzieś Clockwoman, widzowie, może w tym miejscu takim, no nie wiem, dajmy ją tutaj może. Niech sobie postrzela. Chodzi o to, widzowie, że później jak będzie tutaj szef Clockman, to żeby dostał, widzowie, tego buffa albo Leprechaun, bo Leprechauna tutaj też postawię. Mam taki plan, żeby postawić go, widzowie, tutaj. Ewentualnie mógłbym też tutaj w sumie go wrzucić i wtedy będzie nawalał tutaj naprzód. No też nie jest zły pomysł. Także, widzowie, dobra, dajmy jednego tutaj. Mamy się pobawić, to robimy, widzowie. Lecimy tutaj mocno po całości. I teraz tak, tego DJ-a TV damy tutaj. Nie ma to, widzowie, jakiegoś większego sensu, po prostu stawiam sobie tak, żeby się dobrze bawić. Więc w tym momencie, widzowie, jednostki boostujące, jakbym miał porównać do przywoływaczek albo, widzowie, do, słuchajcie, do postaci, no generalnie tych wszystkich postaci takich przywołujących inne, no to totalnie wiadomo, boostery i tak są lepsze i to totalnie lepsze. Tak samo jakbym miał porównać do barierek, postaci z barierami, które graliśmy ostatnio, no to zobaczcie, że boostery są o wiele bardziej takie, o wiele bardziej oddają, bo gdy tym gramy, to serio, to totalnie, widzowie, dobrze idzie. Możemy sobie poulepszać DJ-a TV, tutaj oczywiście Clockwoman dodatkowo, no ona niestety, widzowie, będzie się kłóciła tutaj, mówię, z DJ-em TV-kiem, no ale sprawa jest taka, że i tak nam chodzi też o obrażenia od DJ-a TV, także tutaj, widzowie, mimo że to się kłóci, no to ona, wiecie, mimo wszystko bije, nie? Więc o to mi bardziej mi o to chodziło, żeby po prostu też biła, żeby to były postacie, które biją, boostery, które biją w większości, no jeden DJ TV, no bo to, widzowie, jednak jest najlepszy booster w grze, najdroższy, no i najbardziej taki, wiecie, najbardziej oddaje, nie? Bo daje 25% obrażeń i minus 25% cooldownów, także mimo wszystko trzeba go mieć, bo naprawdę jest mega mocny, więc tutaj, widzowie, no bez żadnego ale go wziąłem, bo po prostu ma najlepsze boosty. Jak widać, aktualnie ulepszanie moich tutaj boosterów, a jednocześnie w sumie atakujących postaci idzie całkiem dobrze, no bo tutaj wbiłem, widzowie, drugi poziom, tutaj trzeci, tutaj drugi, tutaj też drugi, bo troszkę mi pouciekały te skibidi, dlatego postanowiłem tutaj to szybko wrzucić. Dajmy też Szefito Clockmana, żeby, widzowie, tutaj tworzył te Clock Spiderki i naprawdę pójdzie o wiele łatwiej, bo zapomniałem tak o nim, nie wiem, jeszcze go nie postawiłem, a fakt faktem, no chłop nawala bardzo dużo, nie? Jeżeli przylepi te dynamity, To TNT to naprawdę mega szybciutko przechodzimy wtedy poziomy. Także serio, w tym momencie on najlepiej, żeby go tutaj postawić, żeby on tutaj już był i widzowie ciśniemy teraz. No nie, dostałem stuna, halo, na autoskipie chcę przejść, żeby była mapka szybko, taka wiecie, szybko, żebym ją przeszedł, ale ciągle mi, no nie wierzę widzowie, upgrade'a nie mogłem zrobić, bo mi ciągle tutaj klika, ja nie wierzę, masakra widzowie, no chciałem, wiecie, tak zrobić ładnie, żeby mieć więcej pieniędzy w następnej rundzie, ale też chcę szybko przejść tą mapę, no bo im szybciej się przejdzie, tym lepszy challenge, no bo wtedy to oznacza, że taktyczka była super, że postacie oddają. Dobra, mamy widzowie ulepszonego na maksa DJ-a TV, wiadomka, lecimy teraz po Santa TV i w tym momencie Leprechaun kamerka widzowie, no też się kłóci z szefem Clockmanem, ale na razie sobie boostują, wiecie, nawzajem, bo tutaj mamy 5% od Leprechauna, no i mamy też widzowie tutaj 5% od Szefito, także nawzajem się boostują, bo tak to byśmy musieli mieć drugiego Chef Clockmana, żeby Chef Clockman każdy miał boosta, nie? A tak go tutaj Leprechaun mu pomaga, także na początek całkiem spoko. No i oczywiście nasza Clockwoman i tak nie przebije tutaj widzowie naszego DJ-a TV, także bez różnicy ona ma po prostu bić i nic więcej takiego na razie nie robić potężnego, no ale widzowie myślę, że tutaj jako booster naprawdę zasłużone miejsce w tym challenge'u, tym bardziej, że dużo osób jej używa, bo jak ludzie nie mają widzowie DJ-a TV, a ciężko jest go dostać, no bo naprawdę jest giga drogą jednostką. To chyba jest koło widzowie 350 tysięcy gemów, ja już nie wiem, te ceny tak się zmieniają, ale naprawdę są mega, mega duże ceny za DJ-a TV, także ja się nie dziwię, że ludzie mają Clockwoman i jej używają na cooldowny mniejsze, plus może DJ-a Speakera, chociaż to wtedy brakuje miejsca, więc raczej tylko Clockwoman, żeby mieć mniejsze cooldowny, albo Mechabany też można używać, on też daje widzowie mniejsze cooldowny, ale tylko na jakiś czas w sumie, to też jest no wtedy gorsze. No nie wiem, ciężko powiedzieć. Widzowie, czym gracie? Gracie Clockwoman na przykład, czy bardziej DJ-a TV? Bo DJ TV jest tylko no, prawie 12 tysięcy go jest, co jest bardzo małą liczbą. Na przykład Clockwoman jest prawie 200 tysięcy, także wydaje mi się, że większość gra Clockwoman. Po prostu, no bo to jest zbyt drogie, widzowie. DJ TV jest za drogi, to nawet ja bym, wiecie, gdybym nie miał podpisów, no to ciężko by mi było go zdobyć, naprawdę. Jest mega, mega trudny do zdobycia, ale chyba raz go nawet dropnęliśmy w krejcie, z tego co pamiętam. Było tak, prawda, że dropnąłem właśnie, słuchajcie, tego DJ-a TV. Także w sumie bym też go zdobył, no ale na to musiałem mieć gemy, co nie? Także ogólnie no też sprawa jest taka, że ten crate z Titanem Hyperem został, Hyper mega tanieje, a DJ TV widzowie został wyrzucony i zobaczcie, jak od razu podrożał. Totalnie jest tak mega drogi, że to po prostu jest kosmos. No mówię, ja widziałem nawet ceny 350 tysięcy, a za podpisanego prawie 400 tysięcy. No dosłownie ceny tak wywindowały za DJ-a TV, że serio nie oddałbym go teraz, no bo po prostu się nie opłaca. Ja sądzę, że on jeszcze będzie rósł, chyba że pojawi się lepszy booster. No to wiecie, też trzeba mieć na uwadze, że jak macie DJ-a TV, No to może też będzie lepiej go sprzedać za niedługo. Gdyby były jakieś przecieki, że będzie nowy booster, który daje, nie wiem, na przykład 30% obrażeń, no to wtedy widzowie, nie wiem, jakby dawał 30% obrażeń, 20% minus 20% cooldownów, to nie wiem, czy bym nie zamienił właśnie na te 5% więcej obrażeń, ale 5% mniej cooldownów. No na pewno będą się pojawiały jakieś boostery nowe, także widzowie, trzeba będzie to fajnie sobie przemyśleć. No to na pewno, tak teraz myślę, że będzie to widzowie tutaj do ogarniania, do przemyślenia tego. Czy nie warto sprzedać właśnie DJ-a TV, ale na razie DJ widzowie, no zbytnio nie ma po co go sprzedawać tak naprawdę. Tak sobie pomyślałem, że raczej wolę go mieć, bo to jednak jest bardzo duży widzowie, no bardzo duży zastrzyk gemów, jakby coś, to mam. Dodatkowo i tak mam bardzo dużo gemów, więc sprzedawanie go tak bez sensu by było po prostu. Lepiej zawsze jest trzymać w jednostkach niż w gemach, chociaż to też zależy, bo właśnie tak jak mówię, gdyby nagle się pojawił nowy booster, lepszy od DJ-a, to nagle wszyscy by chcieli sprzedać i DJ by tak stracił na wartości. No ciężko to przewidzieć. Niekiedy widzowie, niekiedy po prostu nie jesteśmy w stanie czegoś przewidzieć. To jest normalne, tak samo jak w życiu. Zbliżamy się widzowie do potężnego wave'a, czyli wave'a 50 na Time Factory, także widzowie, ja tutaj jeszcze dostawię sobie jedną Clockwoman, żeby było tak w miarę równo, żeby był każdy, tak? No DJ-a TV nie będę kolejnego dostawiał, bo to już by było po prostu mega głupie, ale myślę, że Clockwoman jak najbardziej. Wiem, że lepiej po prostu pełno Szefito Clockmanów nastawiać, ale widzowie, tutaj chodzi o to, żeby każdy ten booster brał tutaj czynny udział, żeby było ich w miarę dużo, żeby to było fajne, nie? Po prostu ma być tutaj elegancko. I dajmy jeszcze widzowie tutaj Leprikonka, tak z przodu, chłop będzie tutaj stał i zróbmy, no mamy 15 na 15, jeszcze Santę możemy sprzedać, no ale nawet jeżeli sprzedamy, to aż tylu postaci nie postawimy. Jednak te boostery troszkę kosztują, no zwłaszcza szef Clockman, ten ziomek jest tak drogi widzowie, że mnie na niego nie stać, nie? Po prostu na zioma mnie nie stać, ja widzowie już mam to gdzieś, no nie da rady, ja na niego nie wyrobię widzowie, taki jest drogi w utrzymaniu, że to jest masakra. Także tutaj widzowie, ja się wycofuję od szefa Clockmana, nie da rady go utrzymać, naprawdę. Dobra, bierzemy widzowie Santę, zaraz usuwamy. Dobra, proszę bardzo. Jeden dostał stuna, ale już dajemy za 12 tysięcy tutaj Szefito Clockmana. Jeszcze jednego widzowie usuwamy. Dawaj tego Santę, dawaj, dawaj, klikam. Dobra, mamy to. I teraz tak, Szefito zrobione. I widzowie, myślę, że na koniec dostawimy leprikonki, wiecie? Bo i tak nie możemy zbyt wiele tutaj zrobić. No halo, dawaj tego leprikona, stary, bo zaraz będzie koniec rundy. Dobra, dawaj tutaj kolejnego i tutaj i tyle widzowie. No, do przodu, do przodu, do przodu, dobra. I w tym momencie poulepszamy ich za 1700, tak żeby mi starczyło na jakieś tutaj kolejne. Dobra, za widzowie 2700 też mogę? Nie mogę, nie mam już pieniędzy. Dobra, no bieda, niestety widzowie bieda. Tak jak mówiłem, no ciężko będzie ogarnąć tyle hajsu na to, to jest niemożliwe. No, kaski nam zbraknie i tyle. Ogólnie nasz magnet Titan Toilet się zatrzymuje. Dlaczego? Bo z tego co wiem, to Clockwoman jeszcze stunuje. W sensie co jakiś czas one się zatrzymują, tak jak Mewing stunuje, tak też Clockwoman czasami też stunuje. Patrzcie, widzicie, zatrzymał się. Dlaczego? No bo mamy Clockwoman i niektórzy mi nie wierzyli, ale faktycznie ona zatrzymuje. Więc to jest kolejna sprawa, że jak nie macie DJ-a TV, to jeszcze macie Clockwoman, która dodatkowo stunuje. Bardzo fajna sprawa.
I bardzo fajnie przeszliśmy, widzowie, ten challenge, także mam nadzieję, że wam się podobało i słuchajcie, na koniec idę jeszcze wysłać trzy obiecane Future Large Clockmany i widzowie, jeżeli oglądacie do końca, to piszcie swoje niki, bo jeszcze wyślę kolejne trzy podpisane, także lecimy teraz wysłać i widzowie, już wam pokazuję, kto wygrał. Zbliżamy się, widzowie, do potężnego wave'a, czyli wave'a 50 na Time Factory, także widzowie, ja tutaj jeszcze dostawię sobie jedną Clockwoman, żeby było tak w miarę równo, żeby był każdy, tak? No DJ-a TV nie będę kolejnego dostawiał, bo to już by było po prostu mega głupie, ale myślę, że Clockwoman jak najbardziej. Wiem, że lepiej po prostu pełno Szefito Clockmanów nastawiać, ale widzowie, tutaj chodzi o to, żeby każdy ten booster brał tutaj czynny udział, żeby było ich w miarę dużo, żeby to było fajne, nie? Po prostu ma być tutaj elegancko i dajmy jeszcze, widzowie, tutaj Leprikonka, tak z przodu, chłop będzie tutaj stał i zróbmy, no mamy 15 na 15, jeszcze Santę możemy sprzedać, no ale nawet jeżeli sprzedamy, to aż tylu postaci nie postawimy. Jednak te boostery troszkę kosztują, no zwłaszcza szef Clockman, ten ziomek jest tak drogi, widzowie, że mnie na niego nie stać, nie? Po prostu na zioma mnie nie stać. Ja, widzowie, już mam to gdzieś, no nie da rady, ja na niego nie wyrobię, widzowie. Taki jest drogi w utrzymaniu, że to jest masakra. Także tutaj, widzowie, ja się wycofuję od szefa Clockmana. Nie da rady go utrzymać, naprawdę. Dobra, bierzemy, widzowie, Santę, zaraz usuwamy. Dobra, proszę bardzo. Jeden dostał stuna, ale już dajemy za 12 tysięcy tutaj szefito Clockmana. Jeszcze jednego, widzowie, usuwamy. Dawaj tego Santę, dawaj, dawaj, klikam. Dobra, mamy to. I teraz tak, szefito zrobione. I widzowie, myślę, że na koniec dostawimy leprikonki, wiecie? Bo i tak nie możemy zbyt wiele tutaj zrobić. No halo, dawaj tego leprikona, stary, bo zaraz będzie koniec rundy. Dobra, dawaj tutaj kolejnego i tutaj i tyle, widzowie. No, do przodu, do przodu, do przodu, dobra. I w tym momencie poulepszamy ich za 1700, tak żeby mi starczyło na jakieś tutaj kolejne. Dobra, za widzowie 2700 też mogę? Nie mogę, nie mam już pieniędzy. Dobra, no bieda, niestety, widzowie, bieda. Tak jak mówiłem, no ciężko będzie ogarnąć tyle hajsu na to, to jest niemożliwe. No, kaski nam zbraknie i tyle. Ogólnie nasz magnet Titan Toilet się zatrzymuje. Dlaczego? Bo z tego co wiem, to Clockwoman jeszcze stunuje. W sensie co jakiś czas one się zatrzymują, tak jak Mewing stunuje, tak też Clockwoman czasami też stunuje. Patrzcie, widzicie, zatrzymał się. Dlaczego? No bo mamy Clockwoman i niektórzy mi nie wierzyli, ale faktycznie ona zatrzymuje. Więc to jest kolejna sprawa, że jak nie macie DJ-a TV, to jeszcze macie Clockwoman, która dodatkowo stunuje. Bardzo fajna sprawa i bardzo fajnie przeszliśmy, widzowie, ten challenge, także mam nadzieję, że wam się podobało i słuchajcie, na koniec idę jeszcze wysłać trzy obiecane Future Large Clockmany i widzowie, jeżeli oglądacie do końca, to piszcie swoje niki, bo jeszcze wyślę kolejne trzy podpisane, także lecimy teraz wysłać i widzowie, już wam pokazuję, kto wygrał. Tak więc widzowie, losowo z komentarzy pierwsza osóbka to Ryczkowski, druga, widzowie, osoba to Myszo Korek, elegancka w ogóle nazwa, taka fajna w wypowiadaniu, taka, wiecie, do zapamiętania. Dodatkowo Kujek 672, troszkę sassy, troszkę sassy, tak dziwnie brzmi, jak się wymawia. Widzowie, to nie jest nic złego oczywiście, bo to jest na K.
No i dobra, lecimy. Mamy to zrobione, powysyłałem, widzowie, kolejne 3 osoby w kolejnych jakichś odcinkach, także piszcie niki, na pewno będę sprawdzał. No mówię, totalnie losowo można wygrać postać. Tutaj, widzowie, nie ma żadnych zasad, po prostu piszemy nick po małpie, no i można wygrać. Ja podpiszę też te tutaj 71, widzowie, rzeczy, które wysłaliście i na razie mam wyłączone. Uwaga, oznajmiam, mam wyłączone, bo wyjeżdżam za niedługo, więc widzowie, no niestety na razie mailbox będzie wyłączony u mnie, także nie musicie wysyłać.